Pan utyka na nogę.
Siema, mordeczko. Zabrać tego rzeczy? Nie, dobra. To pan zostawi.
Zostaw pan, zostaw.
Nie, nie zabierzemy tego.
Do ambulansu.
On, to, on z kimś się spotkał, tylko ślizgnął. A, dobra. Cześć, przyjacielu, witam serdecznie.
Proszę ma pan. O. I na nosę. Może być tu.
Zamknę, mam, żeby wam było ciepło. A wy zmienialiście ze środkowego na lewy i on przy...
Nie, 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 nie. My, my żeśmy awaryjnie hamowali, bo przed
A jak?
Hamowali.
nami zahamował samochód.
A, i on chciał was minąć i poszedł i...
I nie, nie, nie. On jechał chyba tym pasem,
Chyba tym pasem jechał, nie wiem,
A.
bo my żeśmy tego nie widzieli.
ja go nie zauważyłem ogólnie.
No, no.
Ale y, my żeśmy hamowali
O, lusterko zawadził, tak?
Tak, widzę właśnie, że jest ułamane
szybko,
No.
lusterko.
bo, y, no, bo za nami, przed nami się zatrzymały samochody.
Ale czy on za nami jechał, to tego nie, nie mogę stwierdzić, tak?
No tak.
I mąż, mąż odbił na ten
I próbował was minąć pewnie.
Może i tak, no.
pas i on pewnie no, próbował minąć, bo też na pewno zauważył,
O.
Bo ja tak widać, no, trochę jeszcze ni, ni, niżej, tak?
że my żeśmy.
Tu trochę tylko było. Tak
I on zaczepił o ten, się przewrócił i no i przejechał ładnie środkowym, tak.
O. Ale wyjechaliście środkowym pasem i zaczęliście hamować. Dobra, dobra, to już wiem, o co chodzi. Siema. Tą Meridą jechał środkowym, robił się korek, zaczął awaryjnie hamować.
No.
Jest w karetce, ma uraz nogi, pościerane ręce, bo na zdrapkę jechał, jeśli chodzi o ręce. Ale to, tutaj uderzył w to lusterko. O.
Dobra, idę sobie do...
Dobry.
Dobry.
Cześć. To, to jest moje.
Dobra, trójkąt kogo?
To jest Meridy, idę zaniosę.
To idź tam postaw.
Dobra, dobra. Na razie stawiam wam tutaj trójkąt wasz. O. Super.
Nie miałem szans przy was. Co wy tu macie?
Ale i tak dobrze sobie radzisz.
Co wy tu macie?
Zachowanko, nie?
Ta, ale tu pod maską. Siemano, są poszkodowani?
Nie wiem, jeden sześć w gazie.
jeden cztery diesel. Pani.
Witam serdecznie, ratownik medyczny Marcin Borkowski. Spokojnie, już jest pani uratowana. Co tam chłopaki wypatrzyliście u niej?
Na nic się nie leczy, wysiadła sama, kręgosłup boli.
Sama pani jechała?
Tak.
Sama.
Tak.
Czyli ta pani jest w tym czyimś samochodzie teraz?
Tak.
A tam jest jej samochód. Dobra, pana. Dobra, zapięta w pasy.
Tak.
Dobrze. Pani powie, ma pani jakiś problem już z kręgosłupem, jakieś wady, czy...
Nie, nic nie miałam. Wszystko w porządku.
Czy do tej pory zdrowa jak ryba?
Tak, tylko miałam zator we wrześniu dwa tysiące dwudziestego.
No. Rozumiem. No dobrze. W którym odcinku panią boli ten kręgosłup?
O, tu wyżej.
Pani pokaże rączką, nie odsuwa się. Dobra, piersiowy. Nie straciła pani przytomności.
Nie, a kręci mi się w głowie, bardzo mnie boli głowa.
Mhm. Pan jest rodziną?
Mężem.
Bardzo miło.
Akcja jest akcja.
Jest mąż przy pani, jesteśmy uratowani. Pani mi ściśnie rączki. Połóż na pani telefonik na razie. I ścisnąć tak mocno. Dobra, już, super. Tu panią coś boli?
Tak boli mnie tu.
Tu. A uderzyła pani główką?
No, kilka razy przekręciłam się, przekoziołkowałam.
Dobra. Mężem. O.
Ale pan przyjechał dopiero, tak?
Tak, przyjechał. Tu gdzieś w którym odcinku boli?
I wyżej, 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 wyżej.
Cześć, witam. Co? Tak, kołnierz poproszę. Założymy pani taki kołnierz, on unieruchomi pani odcinek szyjny kręgosłupa. Prosimy, żeby już tą główką nie ruszać, dobrze? Super. Nóżki w porządku?
Tak, mogłam normalnie chodzić.
Miednica. Czy pani o własnych siłach wyszła, tak?
Tak, mo- mogę chodzić, wszystko dobrze, tylko mnie z tyłu boli ten.
Dobra. Dobra. Ten samochodzik jest czyjś prywatny, tak? To jest męża?
Tak.
Odpalony jest? Jest pani ciepło?
Tak.
Dobrze, super.
Znaczy, i trzęsie mi się, ale jest odpalone.
Ale to nerwy, kochana. Pani otworzy oczęta i patrzy na mnie, ale ich nie zamyka, dobra? Ja pani zasłonię światło i one mają być cały czas otwarte. A ja zobaczę, jak reagują źrenice. Ból w odcinku piersiowym i, i szyjnym.
I głowa.
I głowa. Ból.
Tak, nie, z tyłu potylica mnie boli.
Potylica. Tak, dobrze. Pani sobie siedzi. Proszę.
Porozmawiam sobie z panią i później tak.
Dobra. Dobra, dobra.
No tak, no.
A wy skąd jesteście? Z jakiej?
Z Błonia.
Z Błonia.
Na razie.
Trzymaj się, hej. Siema, witaj mordko. Za moim możesz się zatrzymać.
Witam, doktor. Pani jechała z tamtej strony, dachowała. No i potem już się działo. Uderzyła głową też częścią y, potyliczną. Y, zgłasza ból w odcinku szy...
Ma tam ten, ma kołnierz?
Kołnierz ma, ma.
Dobra.
Uważaj tam. Dobra. Chcesz panią od razu na lektykę? Dobra. Dobra. Chodź, doktor. Jest już zespół ratownictwa. Jest doktor.
Zaraz pani powoli wysiąść?
Nie, to jeszcze nie wiemy, moment, chwila. No dobrze. Nie, może sama pójdę.
Ale i tak pani wyląduje na noszach. Czy tak, czy siak.
No dobrze, nic takiego się nie stało.
No. Nerwy bardzo. Dobra.
To trzeba usiąść.
Dobra. Weźmiesz, weźmiesz z tej strony, żeby im, żeby pomóc. Raz, trzy.
Raz, raz, dwa, trzy.
Dobra. Super. Czy ja mogę z państwem tam być? Ale w karetce podczas... Może pan tam ten... Powiedzą, tak.
No chodziła, nie? Jak przyjechałeś, to chodziła sama, nie? Czy...
Jak przyjechałem już, siedziała już w tym samochodzie, ale z auta, którym dachowała, sama wyszła o własnych siłach.
Chcecie takie? Nie wiem,
Dzięki bardzo. Pan sobie tutaj bliżej tej strony, że pani zjechało, czekaj, zespół nie odjedzie, dopóki pana nie poinformuje do którego szpitala.
Dobra, dobra, dzięki bardzo.
Dzięki bardzo, przyjaciół. Tutaj wam, żeby ktoś wam uciekł, to nie ma szans.
Na prostej wcisnąłem do defy,
No.
Zadzwoń za pięć minut, dobra?
a tak to ostrożnie jechałem, bo to jest masa. Ja tego nie wyhamuję.
Tak, bo hamulce pewnie nie są dostosowane do takiej prędkości.
Hamulce nie są, my i tak już na własny, na własny koszt założyliśmy, kurde, wentylowane.
O. No powiem ci, że widać, że jak zobaczyłem, jak wy idziecie, to wypuszczę was pierwszych, bo, bo, bo to nie mam, nie mam polotu w ogóle.
Bo
Powiem wam, że Ożarów Mazowiecki powinien dostać nagrodę Nobla Powiatu Zachodniowarszawskiego. Tak ogarnęli gościa. Dwie stazy taktyczne założone. Yy, tlen podany yy, przez Ajżela. Defibrylator podłączony, gnieciona klata. Yy, jak P S P działa normalnie.
Jak my tam jedziemy, to się już nie boimy. No, tak, tak.
I jak Z R M.
Połowa tam robi fest pewnie.
No.
I połowa w Z R M, tak dużo chyba.
No, co do pięciu tysięcy.
Może takie wykroczenie, nie?
Za dachowanie, tak?
No.
Ale oni jak widzą, że poszkodowana jest i nie ma innych poszkodowanych, tylko kierowca, to, to, to ludzki, ludzki pan się uruchamia, bo ja jestem przy tych wypadkach.
No wiadomo, ale to mówię ten, ale
Ale to i tak masz
A,
widełki są
widełki.
ale, ale jakby był, wiesz, jakiś buńczuczny, to i do nich kozaczył albo coś tam, a jeszcze pod wpływem środków, to idą z najgrubszego
duże, nie? Tak.
No i prawidłowo, no.
taryfikatora. To miejsce to ślad, w którym auto wyleciało z drogi. Tutaj wpadając do rowu obróciło na bok i zaczęło dachować. Zatrzymało się w tym miejscu. Jak ty w ogóle żyjesz?
No powoli, no.
No ze sto lat się już chyba nie widzieliśmy.
No sto, wiesz co, no pracuję.
No, no. A w tym rejonie jedziesz, tak?
I w Piasecznie, i, i tutaj.
Aha. I jak ci pracuje? Dobrze?
Wiesz co, dobrze, no jak może pan iść tam do karetki, do żony, tak.
No.
Dobrze. No.
Ty, ale to i tak dziwnie, bo...
Lecę do nich, trzymaj się tam, no i zdrowia, zdrowia i wracaj, ciebie też.
Trzymaj się, kochany. Miło było cię spotkać. No.
Myślę, że wiesz, częściej możemy się widzieć, widzieć.
No też mam taką nadzieję.
Idę się rozpisywać. Zdróweczka jeszcze raz, mordo. I do zobaczenia na następnym.
Dziękuję ci za wszystko. Trzymaj się cieplutko. Hej. Okej. Osoba przekazana zespołowi ratownictwa medycznego. Siema. Mordko, jak coś, to ja wykonuję polecenia.
Pomożesz.
Ile osób jest?
To wycinają dopiero? Tak.
Ile osób jest?
Jedna.
Dobra.
Też nieprzytomny, taki ciężko oddychający.
Dobra, to czekamy na decyzję.
Z zmiażdżonymi nogami.
Dobra, dobra.
No to ocenimy.
Coś trzeba pomóc, to mów.
Będę wdzięczny na pewno, no.
Tak, będę patrzył. Cześć, witam cię wcześniej.
Maria, nie rozbieracie, czekaj.
Jak on tam? Jak oni sobie tam na razie dostęp zrobią, to będziemy tam cokolwiek robić.
Wygląda na deskę i tak.
Dobra, dobra. Cześć, Mordko.
Siema, mordo.
Witam cię serdecznie. Czekaj. Dawaj.
Nóż do pasu.
Dawaj.
Dobra, trzymam głowę.
Dobra. Tylko podmonitorujmy go.
Patent wrzucę.
A mało ten promieniową?
Ale tu dobrze tętni, wiesz?
Tak, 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 tak.
Dobra, jest y, rytm zatokowy.
Trzeba go zrobić load and go chyba i tyle.
Tak. Tu delikatnie.
Panowie, podbocznie z czterech stron.
Tak.
Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Czekaj. Dobra. Zamykam, żeby było ciepło. Włączysz, kochany, ogrzewanie? Dobra.
No Marcin, jak ja z tobą dawno nie pracowałem.
No a jak?
Dobra, dobra.
No. Bardzo wam wstępnie dziękujemy tutaj za pomoc, bo to
Od tego jesteśmy, kochany. Urodziliśmy się po to, żeby pomagać.
to jest całkowicie inna praca.
Dobra. Tylko mnie ta saturacja. Nie wiem, czy nie będzie, wiesz co?
Jak się odmyć, coś tam się nie dzieje.
Bo to jest...
Słuchałem go, słychać niby szwar jest, wiesz, ale...
Dobra. Poczekamy.
Nie, mam wideo, mam, mam, mam wideo.
Dobra, ten parametr trzeba obserwować. Idzie mu piętnaście litrów na, na minutę.
O, jak coś możemy się zatrzymać, zawsze, zawsze znowu.
Jedziemy, jak coś zatrzymamy się, będziemy działać przy nim. osiemdziesiąt dwa saturacji idzie w górę, dobra nasza.
dwanaście kilometrów.
dwanaście kilometrów. My jedziemy przed wami, będziemy was konwojować. Trzymajcie się na razie. Siema. Jak, mordko? Sytuacja?
Chyba powiem ci nie najgorsza.
Monitorek sobie weźmiemy.
Weź to, no. Może to mu zdejmę na razie.
Dobra. Weźmiesz to? Dobra. Jemu daj, niech on zabezpiecza defibrylator, a ty wyjeżdżaj na szaf.
Się zepsuło.
Dobra, jesteśmy.
Jego uzbrajałem już w elektrody.
Poszkodowany przekazany do szpitalnego oddziału ratunkowego. A my wracamy dalej na patrol. Siema.
Siema.
Co tam potrzebujesz?
Co macie? Jest tutaj pan jest zawinięty, bo był ogólnie leżał, skostniały, trzęsł się. Żeśmy go nie mogli dobudzić, dobudził się.
Uh-huh.
No i się pan odpalił, mi się wydaje, że coś jest wzięte, nie?
Uh-huh. Dzień dobry. Co się dzieje, pan powie? On skuty jest, tak?
Tak, tutaj.
Dobra, dobra. Zimno panu jest, czy nie? Dotknij mu klatki piersiowej pod koszulą. Jeżeli ma gorącą, to znaczy, że nie ma hipotermii. O.
Tak, mogę rozpiąć, pokazać co co chodzi?
Dobra, weź.
Sami sobie panowie podziałają.
My sobie zepniemy spokojnie.
Ciepło jest.
Dobra, nie jest hipotermii. To są dzieci, pan nie przeklina. Pan dmuchnie.
Dmuchnij mi tutaj mocno jak chłop. Dmuchnij. Dmuchnij mocno.
Pił, no jak? Pił, pił.
Biedronka obok.
Sporo no.
On tutaj na tych kartonach leżał, tak?
Jak można na to
<laughs> Pan nie krzyczy.
Cześć!
Pan nie krzyczył.
Ja sobie tylko ja to dziękuję dla Pana Boga za taką pomoc, wiesz?
I to ktoś wezwał, że tu leży, tak?
Tak, zgłaszającego nie ma, nie? Przechodzień po prostu był, zadzwonił i...
Sam sobie leżałem.
No tak, zadzwonił, bo nie kontaktowałeś w ogóle.
A gdzie przeważnie śpi?
Proszę pana, co nie robiłem? No zobacz.
To ja myślę, że pojedzie na kolaka, zaraz zobaczymy, ile ma i ten.
Nie, nie o to chodzi, bo pan sobie podwyższy.
Tam będziesz miał, będziesz miał mordo ciepło przynajmniej. Wiesz? Tutaj masz marznąć, wiesz, że, wiesz, że idzie mróz.
Mordo, ja mam śpiwór, ja potrzebuję opieki medycznej.
Ale no to za chwilę ci zaopiekujemy się, tylko
Pan, pan zobaczy, co, co ja z nim w porządku, co się dzieje.
przyjacielu.
I chuj.
Dobra, kochany, nie denerwuj się. jeden sześćdziesiąt osiem.
No dobra.
Prawie dwa promile, kochany. <laughs> Tak, ale to i tak jesteś bohater, że stoisz na własnych nogach.
Teraz w tym momencie?
A nie możemy tam wejść do środka, żeby było ciepło?
Że, ale... Mo mogę dziś...
A damy radę stąd później wyjść?
Kurwa, to to automatycznie. Ja tylko coś wiem, że...
O, stój sobie tu, przyjacielu, zobacz. Całkiem inaczej.
Można usiąść, nie?
Będzie ci ciepło. Chcesz usiąść, tak?
No, no.
Ciekawe, czy to wyjść.
Dzięki, na razie, trzymaj się.
Jak coś, to macie otwierane, hej.
O co chodzi w ogóle?
Wieczór.
Wiecie?
Nie, to klienci są.
Wyprowadzili go na zewnątrz.
Na zewnątrz?
Tak.
A ty pan mówi, że go znieśli na dół.
Chyba його już zabrali, да?
Gdzie na dół zanieśli? Wyprowadzili pana na zewnątrz.
A, dobra.
Już nie ma, on chyba w taksówki pojechał.
Na, przed chwileczką na zewnątrz wyprowadzili.
O, Robert rozmawia.
Dobra, to idziemy zobaczyć.
Oj, o, Jareku? Lenko.
Słucham!
On se głowę rozbił, tak?
Jak coś, to on już pojechał.
Łuk brwiowy tutaj, ale to nie było tak, że to było bardziej chyba...
A, to po... Dobra.
Przepraszam.
To pan mi powie, czy ten, czy on jeszcze jest. Jak nie, to odwołamy karetkę.
Sekundkę, już sprawdzam.
Czy ten pan pojechał, który ledwo tam leżał? Zabrali go?
Tak, ją już zabrali. Забрали його. Принесли і забрали його.
Ale w restauracji go nie ma.
Czyli w takim... Nie, w restauracji na pewno go nie ma.
Ні, нема.
To ja odwołuję karetkę, bo my jesteśmy takim szybkim reagowania.
Боркош?
Tak, Borkoś. Cześć, witam cię.
Miło mi На сто процентів я бачив, вже Ярика забрали
Witam.
Dobra, dobrze.
і понесли.
Nie ma go na sto procent tutaj.
Na sto procent.
Nie wolno wziąć.
E, już nie ma tego tutaj, pojechał do domu, ten, który...
Dobra, dobra. Dobra, dobra, ja odwołam karetkę. No można odwołać to ambulans, pan pojechał taksówką. Tutaj restauracja została przez nas spenetrowana i nie ma nikogo. Dobra, hej.
Co? No po tego, co taksówka zabrała.
No do niego.
Taksówka przed, przed chwilą kolegę zabrała.
Dobrze, dobrze, no.
Panowie, bardzo przepraszam za, za zaistniałą sytuację.
Nie, ale nie szkodzi.
Nie wiem, kto zadzwonił, ale generalnie pana już w tym momencie na pewno nie ma.
Nie ma problemu. My już odwołaliśmy ambulans i jedziemy dalej do zadań. Zdrówka życzymy.
Spokojnego wieczoru, spokojnej nocy.
Dzięki, hej. No dobra, to cóż można zrobić z tym tak pięknie rozpoczętym wieczorem? <laughs> Do rękawiczek dobiorę. Impreza zamknięta, wezwanie do osoby, która leżała sobie pod wpływem, ale do naszego przyjazdu została dobudzona, zabrana przez znajomych do taksówki i oddalili się. Dlatego możemy jechać dalej na patrol.
Dzień dobry.
Siema, witam cię.
No, posłuchaj, nawet jestem z Białorusi i znam cię, no.
A, tutaj jestem. Poważnie?
Możemy zrobić zdjęcie razem z tobą?
Tak, tak, oczywiście, koniecznie.
Dobra.
Czekaj. A ty z Białorusi jesteś, tak?
Tak, jestem z Białorusi, tu przyjechałem właśnie.
Ale mieszkasz tu w Polsce, czy...
Tak, to znaczy ja polityczny uchodźca. Po protestach wyjechałem tutaj, no.
A, polityczny. A, dobra.
No, właśnie zrobiłem kurs z K P P, więc mam tytuł ratownika.
A, no to bajka. No i masz kilka fot.
No, wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, hej.
Wolno, tylko to... Cześć Marcin, można zdjęcie sobie zrobić?
Tak, oczywiście.
Cześć, siemanko.
Witam cię, cześć. Borkoś, miło mi.
<laughs> Spoczko.
Dobra, a powiedz mi, czym się zajmujesz?
Ja e, ogólnie to pracuję tutaj w Half Price'ie. Ostatnio zrobiłem w ogóle K P P sobie z Centrum
A.
Przepraszam, Borkoś?
Ratownictwa.
Tak, witam cię.
Miło mi cię widzieć.
Ciebie też, przyjacielu.
E, dziękuję bardzo za robotę, którą robisz. Niesamowitą robotę robisz i e, cieszę się, że są takie osoby jak ty i, i uświadamiają generalnie społeczność. Chciałem tyle powiedzieć, że dziękuję i wielki szacunek dla ciebie.
Super.
I miłego wieczoru życzę.
Tobie tak samo, przyjacielu. Dzięki.
Dzięki bardzo.
Cześć, witam cię.
Można zdjęcie prosić?
Tak, już zaraz zrobimy. A ty tutaj jesteś, tak? No tak będę na patrolu, to wpadnę do ciebie.
Tak, no tutaj, no. Stary, dawaj. <laughs> No, tak.
No, miło było cię poznać, przyjacielu. Ciebie tak samo. Na fo- pewnie fotę chcesz zrobić.
Dziękuję bardzo. No stary, no pewnie, nie?
To dawaj, stań sobie. Już robię fotę i... Dawaj. Łapkę.
No, pewnie.
Dobra.
Dobra, mamy.
A tylko patrzyliśmy na Instagramie, gdzie
Dobra.
No naprawdę.
jesteś.
Gdzie jestem, ta?
Tak.
Chodź, chodź.
A tak, Ja studiuję Szkołę Ogólnohandlową w Warszawie i teraz, teraz zaczęłam się na, na YouTube i Jezu, jest, jestem największą fanką.
Czym się zajmujesz, kochana, powiedz? Aha.
<laughs> No, nie nawet
Tak? No to fajnie. Ładnie. A pasja?
pasja, to kurczę, takie hobby to malowanie.
Tak, ale akwarelą czy akwarelą, aha.
Akwarel, akwarelą, no, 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 ale teraz
Czyli w oleje jeszcze nie wchodzisz w olejne obrazy?
nie, czy teraz to więcej nauki niż jakiejś tam pasji, no bo trzeba było, bo była sesja, ale już zaliczona, więc można teraz się bawić, super.
No. Rozumiem. Super. To bardzo się cieszę. Fajnie, że cię spotkałem. To fotę robimy, tak?
Czy mogę przytulasa?
Super. Tak, oczywiście.
Super, dziękuję pięknie.
Też dziękuję. Cześć, siema, kochana. Witam cię.
Jak tam zdrówko?
Generalnie wolę patrolować, niż tylko być tutaj w tej głównej hali, bo jak coś idzie, to zareaguje, no ale przy okazji z ludźmi sobie fotki robimy, jest, jest git malina.
To my też sobie zrobimy.
Tak, dobra, to daj im, to ci zrobią. Zrobicie nam fotkę?
Ja uciekam?
Hejka, baba. No zobacz.
Super kanał, kurczę. Dobrze, że pan ludziom pomaga.
Cześć. Mam dwa pytanka.
Cześć. No.
E, czy Pilen, e, on robi kursy też K P P, czy nie?
No. Nie. A Pilen robi szkolenia tylko z T C trzy, czyli z medycyny pola walki.
Ta, to, to, to ja wiem, wiem. No, byłem.
Co tam, mordy?
Właśnie tak patrzymy, bo tak podziwiamy cudo.
Podziwiacie?
Cześć w ogóle.
No. Cześć, witam cię.
Cześć.
Cześć, witam cię.
Podziwiamy cudo. Bo, powiem ci tak, na żywo jeszcze większe wrażenie robi. Jak oglądam te vlogi, to aż takiego wrażenia nie robi, ale to jest po prostu cudo.
Robi, prawda? No. No i fajnie, że tutaj nie ma pasów, tylko jest strzała, widzicie?
Dokładnie.
No a zobacz tył jaki jest.
No, tu jeszcze nie patrzyłem.
No tył to już ury... Zobacz.
Nie, Nissana, Nissana ci powiem, że ładnego wybrałeś.
No to z Adamem Kornackim, w zakupie kontrolowanym kupiłem. No i teraz to już jest czołg. Zobacz, jak on, jak odpalę go, jak on pracuje, zobacz.
No tak.
Nieźle mruczy, co nie?
Nie, mruczy dobrze, mruczy.
<laughs> No.
Jakbyś nie miał oznaczeń, to bym powiedział, że na W N R jakieś jeździsz, nie? Czy coś takiego.
No, no, no. No i szacunek na dzielnicy jest, no. No.
Dokładnie, bo tam widziałem, że na Pradze często jesteś, na Grochowie, no.
Tak, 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 tak. No ja jeszcze tam, gdzie jest ludzkie, wiesz, zagrożenie życia, zdrowia, to pędzę tam.
No tak. No wiadomo, bo zawsze jakoś szybciej będziesz tam.
Dobra, uciekam, kochani.
Dobra.
Miło było poznać.
Miło było, dzięki wielkie.
Miło. Trzymaj się jeszcze raz.
Miłego.
Hej, hej. Wzajemnie.